Dokładnie 90 lat temu, 7 lipca 1935 roku, w niewielkim wiejskim kościółku pod wezwaniem świętej Doroty we wsi Markowa, niedaleko Łańcuta, odbył się ślub. Ślub jakich wiele, nic nadzwyczajnego. Bez fotoreporterów, bez długiej kolumny samochodów, nawet bez wystawnego przyjęcia. Wiktoria miała za kilka miesięcy skończyć 23 lata. Józef miał lat 35. Przyszli do ołtarza, by złożyć sobie przysięgę, taką samą, jaką wy będziecie za chwilę składali. Wierności, miłości i uczciwości oraz bycia razem aż do śmierci. Potem wrócili do swojego domu i zaczęli żyć. Józef rozwijał swoje pasje techniczne, był między innymi pierwszym, który do domu we wsi wprowadził elektryczność. Wiktoria dbała o dom, ale także o swoje wykształcenie, chodząc na Uniwersytet Ludowy w pobliskiej wsi Gać. I przez lata swojego małżeństwa do 1944 roku doczekali się szóstki dzieci i siódmego w drodze. Żyli zwyczajnie, prosto i skromnie. Ale pomimo tej zwyczajności i prostoty dzisiaj możemy obchodzić ich liturgiczne wspomnienie po raz pierwszy w sumie w historii Kościoła, bo w zeszłym roku 7 lipca akurat wypadła niedziela, więc to wspomnienie nam przepadło. Przypadek? Czy może tak miało być? Mowa o błogosławionej rodzinie Ulmów, męczennikach z czasów II wojny światowej, Józefie Wiktorii, ich siódemce dzieci, z czego ostatnie, choć jest ogłoszone błogosławionym, nie zdążyło być ochrzczone, ponieważ zaczęło się rodzić w czasie ich egzekucji. Próbowałem Marcina wypytać, dlaczego akurat dzisiaj wybrali termin ślubu i nie padła jakaś konkretna odpowiedź. Więc zakładam, że tak po prostu miało być, że to nie przypadek, ale znak, że nieświadomie wybraliście na dzień swojego zawarcia sakramentu małżeństwa 90. rocznicę zawarcia sakramentu małżeństwa i równocześnie liturgiczne wspomnienie błogosławionych Józefa i Wiktorii.
Dlaczego to wydaje mi się być ważnym znakiem? Ponieważ historia małżeństwa z Markowej pokazuje nam, że Boże historie zaczynają się cicho, ale pisane miłością kończą się szczęśliwą wiecznością. Mówi nam o tym także Słowo Boże, które sami dobraliście sobie na tę dzisiejszą uroczystość jako słowo dla was na drogę. Ze Starego Testamentu słyszeliśmy fragment z Pieśni nad Pieśniami, księgi niesamowicie rzadko czytanej w liturgii, ale bardzo mocno naładowanej emocjami, uczuciami, momentami wręcz o charakterze erotycznym. Oblubienica mówi do oblubieńca: połóż mnie jak pieczęć na twoim sercu, jak pieczęć na twoim ramieniu, bo jak śmierć potężna jest miłość. Brzmi romantycznie, ale równocześnie wskazuje nam na jeden z konkretnych wymiarów przysięgi małżeńskiej, czyli na wierność aż do końca. Wierność, która objawia się zarówno w uczuciach, jak i w działaniach. Bo pieczęć, czy też w innych przykładach można to słowo znaleźć jako tatuaż, położony jest na sercu, na tym, co kieruje człowiekiem w jego działaniu i na ramieniu, czyli na tym, co objawia się na zewnątrz. I tatuaż jest czymś trwałym. Tego łatwo z siebie nie zdejmiemy, nie zmyjemy i nie unieważnimy. Tak samo waszej przysięgi. I taką miłość aż do końca, ramię w ramię, serce przy sercu, widzieliśmy u Wiktorii i Józefa. Praca, trud, wychowywanie dzieci, a równocześnie modlitwa, czułość, czas dla siebie, czas na rozwijanie pasji. Gdzie takiej miłości możemy szukać? W Panu Bogu. Błogosławiony każdy, kto się boi Pana i chodzi Jego drogami. To szacunek i pokora wobec Bożego planu, bycie Bożym sługą prowadzi do życia w pełni. I chodzenie Jego drogami sprawia, że nie pogubimy się na ścieżkach doczesności. I możemy mieć wiele powodów do tego, żeby się bać. Sytuacja, jeśli chodzi o napięcie w świecie, niewiele różni się od tej 90 lat temu. Ale jednak nasi błogosławieni podjęli ryzyko. Rodzenie dzieci praktycznie co roku Nie patrząc na ryzyko wojny, zresztą w czasie wojny też się kilkoro urodziło. Wiktoria w 1944 roku miała urodzić siódme dziecko, ale równocześnie nie bali się zagrożeń, które były z zewnątrz. Wiedzieli, że należy postępować za tym, co wydaje się im słuszne. Że należy miłość uczynić osią swojego życia i tym, co będzie decydowało o każdym ich postępowaniu. Dlatego Pan Bóg tym, którzy będą szli Bożą drogą miłości, będzie błogosławił i pracę rąk ich, i owocom ich życia. W drugim czytaniu słyszeliśmy, jak święty Paweł opisuje miłość. Nie podaje jej definicji, ale podaje jej portret. Jest cierpliwa, łaskawa, nie zazdrości, nie szuka poklasku, nie unosi się pychą. I moglibyśmy teraz przekładać te poszczególne określenia miłości na zmianę do Oli i do Marcina i sprawdzać, na ile pasuje to do ich traktowania siebie nawzajem, na ile są cierpliwi, łaskawi, zazdrośni i tak dalej. Ale nie o to chodzi. I nie o to chodziło świętemu Pawłowi, żebyśmy sobie taką laurkę sobie wystawiali, ale święty Paweł chciał nam w tym hymnie pokazać tego, który jest miłością, czyli Chrystusa. Bo tylko On jest do końca cierpliwy, łaskawy, nie zazdrości, nie szuka poklasku, nie unosi się pychą, wszystko znosi i wszystkiemu wierzy. I poprzez to, że jesteśmy dzisiaj w kościele, a nie w urzędzie stanu cywilnego czy na jakiejś łące, pokazujecie, że wy chcecie, żeby wasze małżeństwo było oparte nie tylko na waszej ludzkiej miłości, ale na tej miłości, którą właśnie święty Paweł nam przedstawia w Chrystusie. Czy to znaczy, że macie być idealni? Czy że musicie być idealni? Nie. Ale z dnia na dzień, z każdą poranną modlitwą, z każdym wykonywanym obowiązkiem, z każdą wspólną chwilą, z każdym pójściem na spoczynek wzrastajcie w więzi do siebie i w miłości do Chrystusa, który jest źródłem siły do znoszenia różnych przeciwności i który wzmacnia naszą ludzką miłość i nasze starania. W końcu to On łączy. Tak nam mówi Ewangelia. Prosta i mocna. Co Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela. Dlaczego? Bo taki był zamysł. Na początku stworzył ich jako mężczyznę i kobietę. Dlatego opuści człowiek ojca i matkę i złączy się ze swoją żoną i będą oboje jednym ciałem.
Pan Bóg was łączy. Wy oddacie siebie sobie nawzajem w darze. I to jest istotna część. Natomiast nie świadkowie, nie księża, ale Pan Bóg będzie tym, który sprawi, że wasze wzajemne oddanie się sobie zostaje przypieczętowane na zawsze. Aż po kres. Aż po śmierć, która oby przyszła do was w spokojnej starości. Tutaj podobieństwa do błogosławionych Ulmów wam absolutnie nie życzę. I pamiętajcie o tym, że te uczucia, które macie dzisiaj, to wszystko, co przeżywacie, choć jest piękne i wzniosłe, nie wystarczy wam na długo. Kwiatki zwiędną, zdjęcia się po jakimś czasie znudzą, muzyka wygaśnie, jedzenie niezjedzone przez gości po kilku tygodniach zniknie z waszych zamrażarek, ale zostaniecie nawzajem dla siebie wy. I zostanie Pan Bóg. Jeśli będziecie codziennie Nim się karmili, modlitwą, przebaczeniem, czułością, pokorą, to wasza miłość wszystko przetrzyma i nigdy nie ustanie. Wtedy będziecie dla siebie nawzajem błogosławieństwem. I będziecie też błogosławieństwem dla świata. Przez miłość, która niech trwa i wzrasta aż do końca.